Stosunek miar kątów przyległych jest równy jeden do pięciu. To oznacza, że tutaj mamy kąt o mierze alfa, tutaj mamy kąt o mierze pięć alfa. Jak dodamy kąt alfa oraz pięć alfa, to otrzymamy łącznie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli sześć alfa to się równa sto osiemdziesiąt stopni. Dzielę obustronnie równanie przez sześć i otrzymuję kąt alfa o mierze trzydzieści stopni, natomiast kąt pięć razy alfa to jest pięć razy trzydzieści stopni, to się równa sto pięćdziesiąt stopni. Pierwszy kąt ma miarę trzydzieści stopni, drugi kąt sto pięćdziesiąt stopni. Taka jest odpowiedź w tym przykładzie.